Tradycji musi stać się zadość, więc Lajkonik w oktawę Bożego Ciała 15 czerwca wyruszy na ulicę Krakowa. Trasa właściwie pozostaje niezmienna od wieków, czyli z Półwsia Zwierzynieckiego, w tym roku z wodociągów krakowskich przy ulicy Senatorskiej 9, ulicą Senatorską do Norbertanek, potem ulicą Kościuszki, ulicą Zwierzyniecką, z tańcem pod Filharmonią, z Wielką Chorągwią, potem ulica Franciszkańska, Kuria Biskupia, Grodzka i w końcu Rynek, spotkanie z prezydentem miasta Krakowa, więc trasa jest właściwie niezmienna. To, co jest niezmienne, to oczywiście jest to szczęście, które przekazuje Lajkonik uderzeniami swojej buławy, na co wszyscy czekają, oczywiście i turyści, i krakowianie. Natomiast rzeczywiście mamy do czynienia z przekazem międzypokoleniowym. Po raz pierwszy od wielu, wielu lat mamy nowego Lajkonika od 1988 roku. Taka zmiana. Zmiana trochę w rodzinie, można powiedzieć, ponieważ lajkonikiem został Mariusz Glonek, został wybrany przez orszak w październiku zeszłego roku. Jest to syn poprzedniego Lajkonika Zbigniewa Glonka, który zresztą w orszaku chodzi już od 1994 roku. Już od wtedy podpatrywał ojca, uczył się tej tradycji, uczył się tych wszystkich czynności rytualnych, które nie są takie łatwe, bo Lajkonik musi i tańczyć dobrze, ale musi też być uśmiechnięty, rozmawiać z krakowianami, wyciągać ich do tańca, krakowianki, dzieci i znać trochę tą trasę, wiedzieć, którzy kupcy przyjmują Lajkonika i chętnie goszczą go. Także to jest bardzo dużo elementów, które on musi opanować. Łącznie oczywiście z treningami tańca, które tutaj miały miejsce i naprawdę siódme poty wylewał, żeby się przygotować do tego dnia. Wielka, wielka odpowiedzialność, wielkie zadanie przed nim, ale mamy nadzieję, że podoła.
Stresująco się troszeczkę czuję. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Tata 35 lat to poprzeczkę już tak wysoko ustawił i mi się wydaje, że jeśli ktoś tak długo chodzi, to go dość dobrze zapamiętają. No i potem no te porównania będą zawsze takie, że jednak ten chodził długo, wyrobił sobie markę, no to już żaden nie będzie taki dobry. Duma jest, natomiast no jest też obawa, no bo jednak no nie jest prostą sprawą tutaj wyrównać, że tak powiem, osiągnięcia.